W grudniu wpadłem na ten trading, tak troszkę, wiesz, zacząłem się tym interesować i no mega się w to wkręciłem. Gdzieś tam wasze reklamy się przewijały, tu Paweł gdzieś tam skakiwał na YouTubie. Mówię, kurczę, nie no, coś mi nie dało spokoju, mówię, no kurde, chcę się tego nauczyć, nie? Tak jakoś wpadłem na wasz tutaj program mentoringowy, no i coś się zaczyna dziać, nie? Pozytywnego. No powiedzmy, że tak od dwóch miesięcy to jest chyba moje źródło dochodu.
To rozumiem, że zarabiasz już, tak? Na tradingu?
Zarabiam, zarabiam. Mam swoje statystyki, wychodzi mi na razie z tego, chyba od sierpnia robię, to osiemdziesiąt chyba sześć procent skuteczności na, na tej strategii, nie?
To super. Jaki udało ci się wynik zrobić najlepszy?
Jasne. No to teraz siódmego w sumie listopada miałem prawie dwa i pół tysiąca dolarów zarobiłem.
No to już wynik imponujący, bym powiedział.
Mega, mega fajnie, cieszę się.
Mhm.
W zasadzie teraz od października, jak z wami zacząłem, no to z każdym tygodniem jest coraz lepiej, nie? Jak wiesz, co robisz, no to naprawdę idzie łatwo w miarę zarobić te pieniądze i jeszcze do tego daje mi to mega frajdę.
Mhm. Otrzymasz konto instant, czyli te konto realne, powiedzmy, o wartości pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Witam cię przede wszystkim, fajnie cię poznać. Jakbyś mógł powiedzieć, jak się nazywasz?
Dawid, Dawid Boracki.
Dawid, powiedz mi, jak zacząłeś przygodę z tradingiem? Co tobą tak naprawdę kierowało? Czy było to jakieś konkretne wydarzenie, które zapoczątkowało twoją drogę w tradingu? No jak to u ciebie wyglądało?
Wiesz co, ogólnie pracowałem gdzieś z siedemnaście lat w budowlance, miałem też firmę swoją budowlaną. Jakieś dwa lata temu mniej więcej, wiesz, coś mnie natchnęło, żeby spróbować w e-commerce, więc tam zrezygnowałem z tej budowlanki, otworzyłem firmę, wiesz, e-commerce, tam handel internetowy głównie.
Mhm.
I troszkę tam importem się zajmuję i tak dalej. No ale od grudnia tamtego roku jakoś tak, no nie za bardzo, że tak powiem, znaczy szło fajnie, ale widziałem, że to jednak nie to, co chciałem robić. I tak w grudniu wpadłem na ten trading, tak troszkę, wiesz, zacząłem się tym interesować i no mega się w to wkręciłem. No i w zasadzie od stycznia regularnie próbowałem coś tam na własną rękę tradować, ale powiem szczerze, że do czerwca katastrofa, praktycznie straciłem całe, całe swoje oszczędności, nie?
<laughs> Okej, a to wszedłeś już na konto realne, rozumiem, tak?
Tak, próbowałem tam, mówię, przez miesiąc gdzieś na demo w grudniu, no i od stycznia tak spróbowałem, wiesz, swoich sił na tym realnym, no i wiadomo, overtrading, im więcej traciłem, tym więcej chciałem jakby odrobić i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Później w marcu gdzieś miałem taką, gdzieś może miesiąc przerwy, mówię, kurczę, nie, jednak chyba się nie nadaje, nie? <laughs> No, ale, ale po tym miesiącu mówię, kurczę, nie, no muszę, muszę spróbować, bo jednak coś mnie, wiesz, tak mówię, no kurde, mus, muszę to zrobić, nie?
<laughs> Mhm.
Muszę się tego nauczyć, bo mega mnie to jarało i tak dalej, no ale no dalej była lipa, nie? I straciłem totalnie już wszystko wtedy praktycznie, nie?
Okej.
I, i potem mówię, gdzieś tam, gdzieś tam wasze y, reklamy się przewijały, tu Paweł gdzieś tam skakiwał na YouTubie, mówię, kurczę, nie, no da, dalej coś mówię, coś mi nie dało spokoju, mówię, no kurde, chcę się tego nauczyć, nie?
Mhm.
Zrobię wszystko, żeby się tego nauczyć, no i, i tak jakoś wpadłem na, na wasz, na wasz tutaj program mentoringowy, no i coś się zaczyna dziać, nie? Pozytywnego.
Okej, to jak długo już jesteś w programie mentoringowym?
Co, w zasadzie od y, chyba, nie wiem, dwudziestego wrzesień, coś takiego, no ale zaczęły się sesje tutaj chyba w październiku, nie?
Mhm.
Więc w zasadzie miesiąc.
Okej, to dosyć stosunkowo krótko.
Krótko, krótko. No ale powiem szczerze, że tam od sierpnia, wiesz, troszkę więcej tam jakichś z różnych tam źródeł wiedzy troszkę tam zacząłem więcej jakby zdobywać i, i powoli mindset sobie układać i zaczęło to się jakoś tam, też zacząłem tak powiedzmy ala taki dziennik prowadzić.
Mhm. Mhm.
Bardziej to jest, znaczy na takiej zasadzie, wiesz, wygrane, przegrane, ile transakcji i tak dalej. No ale pomogło mi to też troszkę jak zrozumieć, gdzie mniej więcej mam tam te swoje błędy i tak dalej. I, no i, i, i powiem szczerze, że od sierpnia troszkę inaczej ten trading już wygląda, a od w zasadzie teraz od października, jak z wami zacząłem, no to z każdym tygodniem jest coraz lepiej, nie?
Mhm. Okej, super. No powiem Ci, że dziennik jest mega ważny, także warto, warto jest ten dziennik prowadzić, na pewno gdzieś tam pomoże Ci szybciej uzyskać pożądany efekt. Yy, a powiedz mi jeszcze, po co Ci w ogóle ten trading? Co chciałeś zmienić tak naprawdę w swoim życiu?
No właśnie, ogólnie życie. <laughs>
<laughs> Życie, ale no...
Życie, nie wiem, no tak ja, nie wiem, po prostu no jak zobaczyłem, jak można prosto, fajny, no wiesz, prosto to jest za dużo powiedziane, ale ogólnie no jak wiesz, co robisz, no to naprawdę idzie łatwo w miarę zarobić te pieniądze i jeszcze do tego daje mi to mega frajdę.
Mhm. Mhm.
Jak wiesz, wszystkie setupy, tak jak sobie plan założę, mi to wszystko się udaje, to nie chodzi głównie o te pieniądze, ale ogólnie o ten trading cały, no, no mega mi się to podoba po prostu. Poza tym, wiesz, jakieś tam mam swoje marzenia, no i, i wiem, że powiedzmy, nie wiem, budowlanka czy tam ten e-commerce, no raczej, raczej daleka droga, żebym, y, wiesz, te marzenia spełnił i tak dalej, a trading myślę, że to jest ten cel taki, gdzie, gdzie mi to pomoże osiągnąć, nie?
No tak, no ale na, na początek pewnie jako dodatkowe źródło dochodu, ale pewnie finalnie gdzieś tam pewnie byś chciał zająć się tym na full time, tak?
No tak, no powiem szczerze, że no powiedzmy, że tak od dwóch miesięcy to jest chyba moje źródło dochodu.
Okej.
<laughs> Bo teraz mam akurat w firmie, wiesz, taki kryzys.
To ro-
Ogólnie coś w tym roku jest kryzys w e-commerce, więc y, no zobaczymy, jak to się potoczy, nie?
mhm. Okej, to rozumiem, bo mówisz, że to jest teraz źródło twojego dochodu, to rozumiem, że zarabiasz już, tak? Na, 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 na tradingu?
Zarabiam, zarabiam.
Okej, to masz konto realne swoje, live, czy, czy może robisz challenge w firmie Prop? Jak to u ciebie wygląda?
Yy, Wiesz co, challenge robiłem, miałem chyba trzy funded a, a, account, y, ale wszystkie przepaliłem, więc y, nie udało mi się, że tak powiem, zrealizować wypłaty jeszcze.
Okej.
No mam teraz aktualnie jedno konto funded na dziesięć dziesięć tysięcy dolarów, mam już tam jakiś tam y, zysk, więc liczę, że już teraz zacznie coś y, się dziać, żeby dało radę to wypłacić, ale mam też dwa jeszcze konta live y, inne, nie, na których regularnie traduję i, i, i coś tam zaczyna fajnie jakieś tam zyski przychodzić, nie?
Mhm. Okej, super. No to w sumie fajnie, że już masz taki efekt. Gdzieś tam wypłacasz już pierwsze pieniądze. Wiadomo, że to jest cały proces. Tu trzeba jakby no, traktować to jak biznes, bo trading to jest biznes.
No taki mam zamiar właśnie,
Tak, więc tutaj gdzieś tam małymi kroczkami do przodu, wiadomo, że później można się skalować, zwiększać te konta, można challenge robić większe, mniejsze, no bo kapitał można uzyskać ogromny tak naprawdę, tylko no po prostu trzeba wiedzieć, co się robi.
Mhm.
A z tego, co, co wiemy, no to też ty gdzieś już powoli masz jakiś efekt, jesteś też mega aktywny tutaj w naszej społeczności, także mamy coś dla ciebie specjalnego przygotowanego, ale o tym za chwilkę, może na koniec. Natomiast powiedz mi jeszcze, jak w ogóle zareagowali twoi znajomi, twoja rodzina, jak zacząłeś handlować? Jaka była ich reakcja? W sensie pozytywnie, negatywnie?
Znaczy, wiesz co, no moja partnerka akurat troszkę wiadomo, no sceptycznie, jak słyszy giełdę, no to raczej się martwi, nie?
Mhm. Okej.
Więc y, no w zasadzie nikt więcej poza nią nie wie, że to robię.
Mhm.
Może tam y, dwóch y, takich bliższych y, kumpli i tyle w zasadzie. No, no i tyle.
Ale to dlaczego? Bo, boisz się powiedzieć, że handlujesz? Boisz się reakcji? Czy jak, jak to wygląda?
E, Znaczy wiesz, tak y, na razie powiedzmy, że chcę zostać gdzieś tam z, z boku i dopiero jak już naprawdę będę wiedział, że regularnie zarabiam na tym, robię super jakieś tam y, efekty i tak dalej, zyski mam praktycznie, wiesz, y, każdy miesiąc jest zyskowny, no to z czasem na pewno się z kimś tym podzielę, ale y, na razie jestem po- za słaby, żeby, żeby tutaj.
Mhm. Mhm.
Wiem, że od razu jakbym z kimś zaczął temat, zaraz wszyscy by mnie zniechęcali, więc wolę tego uniknąć, nie?
Być może tak.
No, a ja jestem taki ogólnie, że wiesz, y, mam gdzieś, co ludzie mówią i mogą sobie mówić, jak y, się zawsze i będę chciał, wiesz, dążyć do tego, to zresztą tak jak mówię, no od stycznia straciłem naprawdę masę kasy i, i pewnie nie, nie, z dziewięćdziesiąt procent ludzi już by zrezygnowało, ale no ja robię tak, że jednak mówię, nie, muszę to ogarnąć, nie?
Być może tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I ogarnę.
Nie poddajesz się.
No, o to chodzi.
Super, no ale to chociaż wsparcie w partnerce masz, rozumiem.
No, nie do końca, ale <laughs>
<laughs> Będzie większe pewnie, jak będzie, będą większe zyski.
tak, jak już będą, wiesz, jakieś efekty, to na sto procent, nie? Bo
Tak, tak. A jak tam w społeczności tutaj w ALLinTraders? Masz jakieś tutaj osoby też, które handlują, znaczy tutaj jest masa osób, ale gdzieś tam komunikujesz się prywatnie z innymi traderami, coś tam próbujecie działać razem, czy raczej samemu działać?
nie, nie, bardziej wiesz co, dzisiaj akurat na sesji u, u Maćka y, ktoś mnie tam poprosił, żebym go dodał, bo tam ma jakieś pytania, a tak ogólnie na razie jeszcze nie, no wie, większość tam, wiesz, na naszej grupie coś tam piszemy, czy tam na sesjach, nie, w komentarzach i na, na razie tyle, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Ale społeczność mega fajna, naprawdę, kurczę, to jest jednak coś, co mi brakowało, bo trader jest ogólnie jest sam zawsze i nie ma z kim o tym pogadać, bo mało ludzi się tym jeszcze zajmuje.
Mhm.
Także ta Taka społeczność jest no mega pomocna, nie?
Tak, tak. No możesz porozmawiać z kimś, podzielić się swoim doświadczeniem, swoją gdzieś tam frustracją czasami, no bo gdzieś tam straty się pojawiają, to możesz się przynajmniej komuś pożalić.
Porażkami.
<laughs> Także no nie jesteś tutaj sam, no społeczność mega dużo daje.
Tak.
Mi też na początku społeczność bardzo dużo dała. No ale myślę, że to jest właśnie fajne tutaj, że możemy wspólnie działać, że nie trzeba samemu siedzieć w tym. No każdy gdzieś tam wiadomo w zaciszu swojego domu najczęściej handluje, sam jest z tym, a społeczność, no wydaje mi się, że jest to coś, co nas tutaj gdzieś tam dopinguje, może takiego napędza, takiego powera dostajemy też troszkę.
No tak, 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 jasne.
A powiedz mi jeszcze, jakbyś spotkał nową osobę, która chce, no powiedzmy, twój kolega chce się zająć tradingiem, jest kompletnie zielony, to co byś mógł powiedzieć takiej osobie?
Daję trochę.
Od czego zacząć? Czego unikać może?
Eee, czego zacząć? Na pewno bym powiedział, <laughs> żeby nie próbował nic na własną rękę i od razu znalazł sobie jakiegoś mentora, bo naprawdę to jest, no to jest podstawa moim zdaniem, bo no głupich jakichś tam swoich y, nawyków się nauczy, błędnych jakichś, będzie ciągle powtarzał te błędy i na pewno straci się, zniechęci do tego.
Mhm. Mhm.
No tak jak mówię, no żeby mieć, y, naprawdę trzeba mieć silną wolę przy takich, przy jakichś tam stratach, porażkach i tak dalej, żeby dalej to ciągnąć.
Mhm.
E, Więc no jakbym był mądrzejszy, to powiem szczerze od razu, jakbym mógł, to bym, jakbym was gdzieś widział, wiesz, wcześniej, to już wcześniej bym się pewnie zapisał na mentoring, bo nie miałbym tyle strat co teraz, nie?
Mhm. Dokładnie. Ja wiem, o czym mówisz, bo też próbowałem przez rok czasu samemu działać i nie szło dobrze, bo tak.
No,
<laughs>
dokładnie. Frustracji tyle w ogóle, wiesz, w rodzinie też się ciężko działo przez jakieś straty, to później wszystko przenosiłeś do domu.
Mhm. Mhm.
No, także ciężka sprawa, ale mówię, podstawa to jest jakiś dobry mentor, dobry program i, i, i naprawdę można coś fajnego z tego wynieść, nie?
No to... Mhm. Okej, a powiedz mi ogólnie, jak łączysz pracę, życie prywatne i trading?
E, Wiesz co, no akurat mam tak fajnie się złożyło, że skończyłem z tą budowlanką, jestem w tym, e, wiesz, tą firmę prowadzę e-commerce, więc w zasadzie jestem dziennie od rana tam do szesnastej e, na laptopie.
Mhm.
No więc sobie, wiesz, tu ogarniam sobie jakieś paczki i tak dalej e, do wysyłania, w międzyczasie sobie tutaj traduję, czy tam e, na sesjach uczestniczę i tak dalej, uczę się dalej, nie? Także praktycznie jestem na wykresie z osiem godzin dziennie.
Okej, a ile, ile czasu? Mhm. Osiem godzin przy wykresie jesteś.
No, mo- wiesz, to to nie jest takie osiem godzin, że non-stop siedzę i patrzę na ten wykres, ale w trakcie tej mojej pracy ośmiogodzinnej, no to mam jednak, wiesz, tu jakieś monitory powłączane i cały czas zerkam, gdzieś coś tam, jak mam chwilę, analizuję i tak dalej, nie?
Mhm. Okej. Mhm.
Okej, a na taką samą, powiedzmy, analizę, no bo osiem godzin to powiem ci, że jest mega dużo i, i nie, nie polecam, bo sam kiedyś przez to przechodziłem, za dużo, e, im więcej godzin, to tym gorzej, bo później gdzieś tam overtrading się w, wkrada, już gdzieś tam wolniej troszkę myślimy, błędne decyzje przez to podejmujemy, więc na pewno ten czas warto by było skrócić, ale tak na samą analizę gdzieś tam, e, ile ci to zajmuje, tak, takie konkretne, że siadasz po prostu i w stu procentach skupiasz się na temacie.
Wiem, wiem. Wiesz co, myślę, że tak daję radę w pół godzinki sobie ogarnąć, nie?
Okej.
Taką jakąś analizę fajną, żeby mieć jakiś plan, gdzie chcę wejść w pozycję i tak dalej.
Mhm.
No i zazwyczaj robię tak, że jak y, jestem plus minus tam o siódmej w pracy, y, czy tam czasami o szóstej, wiesz, jak coś już fajnego widzę, to czasami wchodzę w pozycję już tam o wpół do siódmej, czasami czekam y, na otwarcie sesji londyńskiej tam o dziewiątej, nie?
Mhm. Okej.
I więc no dziennie rano tam na ten Londyn, czy tam wcześniej, jak widzę, że jest jakiś fajny setup, coś tam otwieram, no i później drugi raz czekam na Nowy Jork, nie? Czyli tam w pół do piętnasta trzydzieści i, i też wtedy robię jakąś analizę, pół godzinki wcześniej, no i
Okej. Mhm. Mhm. To czyli robisz sobie plan, a później po prostu sobie doglądasz, w sensie czekasz jakby co jakiś czas na, wyk- na wykres zerkasz.
tak, tak, tak. Już te wiesz, te, te osiem godzin, co mówię, to bardziej już później jakieś takie, jak jestem w pozycji, sprawdzanie, czy coś się jednak nie dzieje, żebym zamknął tę pozycję, czy no tam pod takim kątem, nie?
Mhm. Mhm. Okej. Dobrze, a powiedz mi, bo w sumie już o tym powiedziałeś, jak wyglądał twój handel przed współpracą, trading, to nie szło ci tutaj jakby za dobrze, to jest jakby okej. Powiedz mi, jak w ogóle oceniasz Pawła, no bo jakby Paweł jest tutaj głównym mentorem w ALLinTraders, jak oceniasz Pawła, jego podejście do tradingu oraz nauczania?
Totalnie. No myślę, że mega się nadaje na te stanowisko. <laughs>
<laughs> Wydaje mi się, że tak.
Powiem ci, że no, powiem szczerze, że nie wiem, taki jakiś jego spokój w tym tradingu, wszystkie jego sesje, jak tam czasami coś tam y, uda się właśnie jak ja na jakąś sesję jego wejść, to wszystko jest tak poukładane dokładnie, wiesz, bez, bez jakiegoś, bez jakichś mega takich emocji i tak dalej, no tak powinno to wyglądać moim zdaniem, nie?
<laughs> Mhm. Mhm.
Chciałbym się tego nauczyć, bo nie mam jeszcze takiego spokoju, no ale myślę, że, że to jest to do wypracowania, nie? No na pewno nie w rok, może w dwa, nie wiem, zobaczymy, nie?
No, wszystko, wszystko przed tobą.
No, ale Paweł naprawdę, no zresztą wszyscy jesteście naprawdę do mentoringu mega się nadajecie moim zdaniem.
Wszystko... Okej, super. Dzięki, dzięki za miłe słowa. A powiedz mi jeszcze, co najbardziej cenisz sobie w mentoringu?
No na pewno to, że jak mam jakiś problem, jakieś pytania, jakieś wątpliwości, no to wiesz, mogę napisać na, na grupie czy do konkretnego jakiegoś mentora i, i tak dalej. I wiem, że zawsze dostanę tą odpowiedź, jakąś pomoc i, i no to jest chyba najbardziej wartościowe jednak, nie?
Mhm. Okej. Powiedz mi jeszcze w ogóle, z jakich narzędzi korzystasz? Czy korzy- wspierasz się jakimiś narzędziami podczas handlu, czy po prostu sama analiza techniczna, gdzieś tam setupy oczywiście, strategie, czy jakieś narzędzia wspierające twój trading, czy używasz?
Narzędzia, W sensie mówisz o jakiś tam A I czy, czy coś takiego?
Tak. No, być może w narzędzia A I, czy wskaźniki jakieś, czy wspierasz się czymś?
Znaczy ogólnie analizę robię zawsze na TradingView, no i tam tylko to, co jest, wiesz, darmowym, jakimś tam dostępne, żadnych jakichś y, ws- wskaźników, wskaźniki jedynie no, no standardowe, E M A, S M A, mam sesje zawsze zaznaczone, wiesz, y, Azja, Londyn, czy tam U S A, no wte-, wtedy wiem, gdzie, gdzie co, jak, jakie ruchy były i to mi dużo pomaga, na przykład jakoś tak umiem czytać z tego, nie?
Mhm. Mhm.
Jakichś takich A I-owych nie mam, y, wi-, widzę u was dużo takich fajnych rozwiązań i jak troszkę się podszkolę, na pewno c-, chciałbym tam skorzystać z czegoś.
No myślę, że dostaniesz dostęp niedługo, także...
Y, no i no to super, super. Cały ten w ogóle all-in panel też fajnie wygląda i dużo ułatwia, bo tak to wiesz, dziennie sobie jakby z-, muszę zaznaczać, e, previous day high i, i tak dalej, nie?
Mhm.
Month, monthly, weekly, no i no te standardy takie, nie? Czy tam targety z P S N D, także wszystko ręcznie, nie?
Mhm. Nie no, ułatwię. Na, na pewno dostaniesz dostęp, myślę, że już niebawem, do narzędzi, które gdzieś tam na pewno oszczędzają dużo czasu. O tak, są pomocne w podejmowaniu decyzji, ale też ci dużo czasu oszczędzą.
Mhm.
Ten panel na, na pewno e, ułatwia analizę. E, także to jakby myślę, że już wkrótce zostanie udostępnione, ale to jakby z mentorem sobie ustalisz. Jeszcze chciałem ci zadać pytanie, czy słyszałeś o robocie A I od Pawła?
No właśnie teraz na dniach wskoczyło coś, Paweł wrzucił, że jest, y, gotowy i chciałem się tu dopytać właśnie o to, jak to działa, bo powiem szczerze, jestem totalnie zielony w temacie, nie wiem, o co chodzi.
Mhm. Okej, no to powiem ci, że no ten robot jakby byśmy musieli sobie osobne spotkanie zrobić na temat robota, ale jest to automat, który tak naprawdę handluje sam.
No tak mi się wydaje.
Otwiera, zamyka pozycję.
A to jest scalpingowy bardziej jakiś?
Scalpingowy, tak, tak. On otwiera dosyć sporo pozycji, więc jakby ten robot jest nie do wykorzystania w propach, ale na koncie realnym jak najbardziej, więc on naprawdę fajne zyski generuje.
Aha, aha.
Gdzieś tam będąc na targach, co byliśmy teraz w Hongkongu, no to on naprawdę imponujące wyniki robił przez te dwa dni konferencji.
Mhm.
No mega, mega fajny wynik zrobił. Także my go też testujemy już od dłuższego czasu.
Mhm.
Akurat przy tym robocie trzeba mieć troszeczkę większy kapitał, żeby ten robot jakby wytrzymał presję, bo on gdzieś tam w momencie odjazdów uśrednia pozycję i tak dalej, więc musi być ta przestrzeń jakaś zostawiona, ale jest on w pełni zautomatyzowany, no i naprawdę robi robotę, że tak powiem.
Mhm.
Ale to myślę, że też dostaniesz do tego robota dostęp, żebyś sobie potestował, tylko na, na początek zachęcałbym testy na koncie demo oczywiście.
Mhm. No tak, tak, to na pewno.
Żebyś, żebyś sobie zobaczył, jak to działa w ogóle i jakie, jakie zyski.
I a on działa pod, y, w MetaTrader cztery, tak?
Tak, tak, MetaTrader cztery i będzie pewnie dostępny już niedługo na M T pięć.
Mhm.
Dobra, bo wcześniej też wspomniałeś, jakby generujesz jakieś zyski. Od jakiegoś czasu, tak? Od miesiąca czy od dwóch mówiłeś?
No tak, od powiedzmy w sierpniu miałem zysk, później w zasadzie wrzesień, październik był na minusie, ale to przez moje, y, głupie, głupie zagrania na, na gapy.
Mhm. Okej.
Ogólnie procentowo byłem na plusie, no ale te dwie powiedzmy tra-, transakcje w miesiącu Cały zysk mój poszedł na minus, nie?
O.
Nastawiłem się na, na gapy, już y, powiedziałem sobie koniec, w dzienniku też mam zapisane koniec z tymi gapami. <laughs>
No nie, no so, jest, gapy, okej, fajnie można rozgrywać, ale gdzieś tam połączyć z inną strategią, no bo gdzieś tam gapy się rozliczają, ale no nie zawsze, no to też nie jest jakiś tam złoty graal, że się pojawia gap i że cena musi tam koniecznie dojść.
No tak, tak.
No to, to nie jest, to nie jest, nie jest powiedziane.
No ten, ten miesiąc jak na razie mega zajebisty, najlepszy ze wszystkich, nie? No ale to dopiero początek. No prawie połowa.
Okej, a i z, z jakiej strategii korzystasz?
Y, Wiesz co, i korzystam z y, P S N D, ale też dużo z paka, co nauczyłem się na sesjach, bo jeszcze paka ogólnie nie przerabiamy, ale nauczyłem się na sesjach i no jakoś mi to idzie, plus tam jakieś moje y, trendliny, jakieś tam formacje, wiesz, czy tam, no po jakieś tam już umiem czytać, jak jakieś tam trójkąty się tworzą i, i jakieś wybicia i tak dalej, no fajnie mi się to też sprawdza z tym pakiem.
Okej. Mhm. Mhm.
No także, także różne jakieś takie, ogólnie wszystko do kupy razem. Ogólnie staram się teraz od, od jakiegoś czasu tylko na złocie zagrywać i, i na razie mi to super wychodzi, nie?
Tak, wiesz co, no do, dobrym pomysłem jest skupić się po prostu na jednym, dwóch, powiedzmy trzech instrumentach maksymalnie i dojść do perfekcji. No jak skupiasz się tylko na złocie, no to jesteś w stanie po czasie już wiesz, jaką rynek ma dynamikę, jaką da, dany instrument, jak się porusza, czym się charakteryzuje, czego możesz się spodziewać, jakie są ruchy, e, więc pewne rzeczy później zauważasz, których na początku nie dostrzeżesz, więc skupiając się na jednym instrumencie na pewno ma to duży sens.
Mhm.
E, no i te, te dwie strategie, no jakby price action cycle pewnie bardziej na złocie się sprawdza.
No tak, właśnie. No tak, tak. Plus do tego mam jeszcze taką swoją, udało mi się coś tam rozkminić, także też mega się fajnie zaczyna sprawdzać.
Mhm.
Tam ostatnio się dzieliłem na, y, na sesji u Maćka właśnie z chłopakami, z Maćkiem tam troszkę tam popisałem co i jak.
Mhm.
No, także jak będziesz chciał, to też daj znać, to tam chętnie się podzielę z tym, nie?
Okej, no super. Chętnie, chętnie sprawdzę.
Też tam jakieś mam swoje statystyki, wychodzi mi na razie z tego, chyba od sierpnia robię, to osiemdziesiąt chyba sześć procent skuteczności na, na tej strategii, nie?
To super.
Tylko ona jest mega do, jeszcze do dopracowania, ale jakieś ruchy fajne widać, nie?
Mhm.
I to jest tylko na otwarcie jakby sesji amerykańskiej, nie? piętnaście minut.
Super, nie no, jestem, jestem ciekaw bardzo. Także chętnie y, sprawdzę. Dobrze, a pamiętasz może jaki był twój rekordowy dzień w tradingu? Ile udało ci się najwięcej zarobić?
Ale mówisz, y, mam powiedzieć mój rekord y, w czasie, jak jeszcze byłem zielony i uprawiałem hazard? <laughs>
Nie, nie, no bo to, wiesz co, no to tak jakby te dane do niczego nie są przydatne, w sensie, bo to było bardziej randomowe, tak jak powiedziałeś, hazardowe.
No, no, no.
Nie, no teraz tak jak już wiesz, co robisz, jaki udało ci się wynik zrobić najlepszy.
E, Jasne, to już ci mówię, bo tu mam swoją <laughs> rozpiskę.
Mhm.
No to teraz siódmego w sumie listopada miałem prawie dwa i pół tysiąca dolarów zarobiłem.
No to już wynik imponujący, bym powiedział.
Mega, mega fajnie, cieszę się.
Także super, bardzo fajny wynik. No dobrze, słuchaj, bo gdzieś tam zaraz bym chciał przejść do tego meritum, do tego, co tak naprawdę mam dla ciebie przygotowane, ale jeszcze dwa pytania bym tobie tylko zadał i możemy do tego przejść. Co byś mógł powiedzieć osobie, która gdzieś tam ma obawy przed dołączeniem do mentoringu, powiedzmy?
Na pewno, że jeżeli napra- naprawdę chce się zająć tym tradingiem i tak dalej, no to nie ma się co zastanawiać w ogóle, bo na własną rękę jak y, spróbuje, to moim zdaniem albo się zniechęci, albo straci wszystkie pieniądze, jakie ma, no albo będzie próbował, nie wiem, przez pięć lat i, i w końcu i tak to tak samo się pewnie skończy, nie?
Okej. Co byś powiedział osobie, która pracuje na etacie i martwi się, że sobie nie poradzi, w sensie, że czasu nie będzie miała, bo ty tam gdzieś wcześniej też pracowałeś, więcej rzeczy robiłeś, no teraz oczywiście masz więcej czasu, no ale czy da się to połączyć w ogóle?
No pewnie, wiesz, więcej czasu ogólnie moim zdaniem to bardziej szkodzi ni- niż, niż pomaga, bo więcej wtedy siedzisz, kminisz i, i psujesz.
Mhm.
No ale tutaj w mojej grupie, ogólnie w waszej tu społeczności jest pełno ludzi na etatach, na trzy zmiany, co chwilę widzę, ktoś tu pisze, a dzisiaj mnie nie będzie, bo mam jakiś tam, wiesz, trzecią zmianę czy coś.
Mhm.
No i jakoś wszyscy sobie super e, radzą i nie, nie trzeba nie wiadomo ile czasu, żeby, wiesz, się nauczyć strategii i tak dalej, także no myślę, że każdy bez problemu znajdzie czas.